Czym jest niepokalane poczęcie Maryi? ósmego grudnia Kościół obchodzi uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. To jedna z najgłębszych prawd wiary, że Maryja od pierwszej chwili swego poczęcia została zachowana od wszelkiej zmazy grzechu pierworodnego. Bóg w swojej wszechmądrej miłości przygotował ją na godne miejsce dla swojego Syna, obdarzył ją pełnią łaski, zanim wypowiedziała choć jedno słowo. Anioł mógł więc powitać ją słowami Ave, pełna łaski, bo w Maryi od początku jaśnieje zwycięstwo Boga nad grzechem. Niepokalane poczęcie objawia, że Bóg działa u samych źródeł naszego istnienia, a Jego łaska ma moc przemieniać ludzkie serca. Maryja, najczystsza córka Ojca, matka Syna i oblubienica Ducha Świętego, staje przed nami jako wzór świętości i przewodniczka na drogach wiary. Pomódlmy się. Maryjo niepokalanie poczęta, Ty, którą Bóg zachował od wszelkiej zmazy, wstawiaj się za nami, aby nasze serca były czyste, wierne i gotowe na Jego wolę. Prowadź nas do Jezusa, źródła wszelkiej łaski. Amen.